Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu kolejnym rocznym dla e, osób spod znaku Panny. Od razu chciałabym powiedzieć, że tutaj pojawi się dla Was pierwsze czytanie roczne i bardzo prosiłabym większą uwagę zwrócić właśnie na to poprzednie czytanie, z racji tego, że zarysowujemy sobie tam ogólne wyzwania roku. Tutaj przyjrzymy się co na konkretny miesiąc i chociaż ja nie jestem fanem takich czytań, bo one rzadko się realizują, to jednak dziewięćdziesiąt osiem procent osób głosujących stwierdziło, że chce takiego czytania. Mam nadzieję, że podejdziecie do niego z dystansem, z racji tego, że to jest z dnia dzisiejszego. Jeżeli my pójdziemy cały czas tą drogą, no to energie będą się klarować w ten sposób. Natomiast kiedy my będziemy podejmować decyzje, będziemy skręcać raz w lewo, raz w prawo, najprawdopodobniej ta energia może już nie być później aktualna. Zatem oczywiście zarysujemy sobie ten rok dla Panny, ale proszę mieć na uwadze, że nie musi się to realizować. Także nawet jak pojawią się jakieś trudniejsze energie, miejcie dystans, bo wszystko jest zależne od Was. Dobrze, Panny drogie, przejdziemy sobie od razu do czytania dla Was. Kolejność dodawania znaków jest bardzo randomowa, zatem tutaj a, zwróćcie na to uwagę, że nie wiem, <laughs> jaki będzie znak kolejny, bo wyciągam sobie talię i znak, który przyjdzie mi do głowy, po prostu jest realizowany. Myślę, że tak jest najbardziej intuicyjnie. E, okej, przechodzimy do panienki. Panna w nowym roku. W jakiej energii mi się będzie zaznaczało? Dom, rodzina, głowa rodziny. E, Dużo kart wypadło, ale bardzo władcze karty, powiedziałabym, wypadają mi tutaj. Dobrze, panny drogie, nowy rok dla Was. Zaczniemy od pierwszej karty, która będzie Waszą energią, Waszym nastrojem, Waszym nastawieniem, może tak, czyli jak Wy mi się będziecie pokazywać. Uuu, tutaj się coś kończy i coś się zaczyna, no nie mam wątpliwości. Masz decydować, panno, w zgodzie ze swoim wnętrzem. Widzę, że już mi się karty zaczynają niszczyć. No ale okej. Dobra, e, moi drodzy, czyli panna w nowym roku. Jak wy mi się pokazujecie? Jest pustelnik, znowu. No to jest wasza karta, to jesteście wy, zatem można powiedzieć, że jak ryba w wodzie. Pustelnik mówi o tym, że my mamy swoje wewnętrzne światło, które prowadzi nas przez życie, ufamy sobie, a nie potrzebujemy tutaj y, wielkiej zasługi, wielkich osiągnięć, nie potrzebujemy podziwu, właściwie jesteśmy bardzo samowystarczalni w tej karcie. Najbardziej chodzi nam o spokój ducha, najbardziej chodzi o nas, tak, w tym roku. Tak może sobie panna powiedzieć. Pustelnik także może mówić o takiej izolacji troszkę z własnego wyboru, zatem będziecie kierować się no, zdecydowanie swoim wnętrzem, to będzie wasz priorytet, że sami dla siebie będziecie drogowskazem. Nie potrzebujecie innych ludzi, widzę was raczej w pojedynkę działających, ale z własnej woli.
No ale o czym my tu mówimy? No to jest pustelnik, to jesteście wy, to była rada w przełożeniu. Idźcie swoją drogą, bo dobrze wiecie, która droga jest dla was najlepsza w tym roku, zatem nie mam wątpliwości. Pustelnik także może mówić o kwestiach zdrowia, bardzo często o jakichś chorobach przewlekłych. Tego nie bierzcie do siebie, ale staram się o wszystkich możliwościach tutaj powiedzieć. Dobra, przechodzimy do czytania. Styczeń dla panny, kapłan. Luty dla panny, siedem mieczy. Ufajcie tylko sobie, już Wam powiem. Marzec dla panny, kapłanka. Bardzo tajemniczo. Kwiecień dla panny, rycerz buław. Maj dla panny, trójka buław. Czerwiec dla panny, as denarów, fantastycznie. Lipiec dla panny, tak? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec dla panny, as buław. Uch, ale tutaj się dzieje. Ja wiem, że nie wszystko będzie widoczne. Proszę się tym nie przejmować, ja powiem, jakie karty tutaj są. Dobrze, trzy, sześć, osiem. Sierpień dla panny. Głupiec. Moi drodzy, czerwiec, lipiec, sierpień to jest absolutnie nowa droga dla Was, nowe szanse, nowe rozpoczynanie czegoś. No fantastycznie. Wrzesień dla panny. Szóstka buław, zwycięstwo. Październik dla panny. Paź kielichów, tutaj szansa na nową miłość. Okej. Listopad dla panny. Dwójka denarów. I, i grudzień. Karta grudniowa jest dla mnie ważna, bo to jest podsumowanie roku. To, to świadczy gdzieś tam o naszym nastroju, jak my się czujemy. Więc zobaczmy, jak będzie dla Was. Czekajcie, tylko zrobię tak, żebyście widzieli, co tutaj jest. No i grudzień dla panny. Gwiazda, ale że wy jesteście zadowoleni. Cudowny rok dla panny. No, brak mi słów po prostu. Pierwsze trzy miesiące ja powiem takie se. O, takie se. Ale już będziemy dopytywać. Może właśnie tak zrobimy, że będziemy dopytywać yy, i, i przy tym tłumaczyć karty. No to tak jak mówiłam, pustelnik kieruje się sobą, ja jestem moim kompasem, nie potrzebuję poklasku, nie potrzebuję uznania, moje wartości są dla mnie najważniejsze, nie interesuje mnie prestiż, interesuje mnie moje spełnienie i niezależność. Z taką energią tu wchodzicie, stawiacie na siebie ewidentnie. Zaczynam od kapłana. Kapłan mówi, ja mam wrażenie, że w tej talii kapłan ma ekstremalnie dużo znaczeń. On z czasem nabywa cały czas nowych znaczeń. Jest to karta byka, zatem ogólnie osoba spod znaku byka może się tutaj pojawiać w styczniu. Kapłan, moi drodzy, to przede wszystkim yy, to jest robienie tego, czego od nas się wymaga.
Prawda? W ramach religii, rządu i tak dalej, bo to jest władza. To jest jakaś hierarchia. Zależy, gdzie w tej hierarchii jesteśmy. Kapłan to wiara również, jak najbardziej. Kapłan, ja mam jednak wrażenie, że to jest ktoś zwierzchny, kto tutaj steruje w jakiś sposób i ma na was wpływ. Zobaczmy, co obok tego stoi. Rycerz mieczy. Zasady. W styczniu pokazują się wokół was zasady, które ktoś gdzieś tam z góry narzuca i, i gdzieś tam od was czegoś wymaga. Praca, kościół, rząd, rozumiecie? Tego typu rzeczy. Tu jest także upór. Ja mam wrażenie, żeby nie kierować się ślepą wiarą, bo jakiś fanatyzm mi się przedstawia w styczniu wokół was albo u was. No ale już w lutym siódemka mieczy zaczyna się dostrzegać, że albo coś jest przekłamane, albo ktoś o was oszukuje, albo ktoś wami manipuluje, albo wy tutaj szukacie jakichś rozwiązań, jak się z czegoś wyrwać, niekoniecznie wprost. Zobaczmy, co jest wokół tej siódemki mieczy. Wszechświat. Panna chce się wyrwać. Panna chce się wyrwać z tej tradycji, z narzucania własnej woli. Jeszcze w styczniu jakoś z tym się męczycie, można powiedzieć. W styczniu też konflikty z bykiem zodiakalnym mogą być, z przełożonym, z kimś, kto dyktuje warunki, może tak. No ale w lutym wy kombinujecie, bo wy się chcecie uwolnić z jakiejś sytuacji, wy chcecie zamknąć jakiś rozdział i szukacie takiego nietradycyjnego za, y, jakiegoś y, sposobu na to, jak się wydostać z czegoś. I teraz tak, luty i marzec, zostawiajcie sprawy dla siebie, nie informujcie, nie komunikujcie, nie mówcie wprost. Ja bym powiedziała, że póki czegoś nie zrealizujecie, nie opowiadałabym nikomu nic, bo może być fiasko. I już tutaj y, też wiadomości, informacje ze świata, wyniki badań, cokolwiek nie przychodzi, sprawdzajcie dwukrotnie, bo może być coś oszukane. Nawet nie znaczy, że z premedytacją, to może oznaczać po prostu, że pomyłka wokół panny. No ale jest ta kapłanka, znowu coś utajone, coś w ukryciu, jakieś tajemnice, nic tutaj nie jest czarno-białe, nic nie jest jasne. Królowa kielichów, trygon wody, ryby, yy, rak, bo kapłanka to też mocno z rybami skojarzona. Yy, I teraz tak, uwaga, luty, marzec pokazują mi się jakieś tajemnice, uwikłania od osób, które kochacie. Wy też możecie z troski o innych coś przekłamywać, coś yy, nie mówić o czymś, o czymś ważnym. Ale mnie się pokazuje wokół marca, że albo wokół trygonu wody, albo wokół spraw romantyczno-uczuciowych jakaś kobieta w ukryciu. Jest tutaj. Zatem dla niektórych może to być po prostu informacja o tym, że no nie jesteśmy sami w tej relacji. A tutaj też sprawy kobiece mocno zaznaczone i powiedziałabym zdrowotne i powiedziałabym ogólnie kobieta spełniona, szukająca spełnienia. Nic nie jest tutaj czarno-białe, nic nie jest jasne, coś jest zatajone i ty, z tym Was zostawię, bo to jest bardzo tajemniczy czas. Wokół trygonu wody, wokół kobiet, wokół miłości, coś jest ukryte, coś może wychodzi, będzie wychodziło na jaw, może nie. Ja mam wrażenie, że jednak z pozytywem dla Was. No i przechodzimy do kwietnia i tu zaczyna się dziać, bo mamy rycerza buław, czyli lew, Ten lew by się mocno tutaj zaznaczał. Może być strzelec, może być baran. Rycerz buław to także pójście za głosem pasji. To już jest takie otwarte działanie. My już tu nie musimy nic ukrywać, my już tu nie musimy nic oszukiwać, my wychodzimy z inicjatywą, nawet trochę szukamy tego poklasku, nawet trochę chcemy tego podziwu. Trygon ognia mocno zaznaczony dla Was tutaj, więc ja już dopytuję, o co chodzi. Gwiazda. Relacje z trygonem ognia fantastyczne. Wy wychodzicie z inicjatywą, zaczynacie z pasją nad czymś działać, bo wiecie, że to jest Wasza droga. No fantastycznie. Wodnik w pozytywie. Miesiąc kwiecień jest dla Was ogólnie fantastyczny. Naprawdę cudowny. Pasja, spełnienie, realizacja planów, otwarta. Już tutaj nic nie musimy zaciemniać, nic ukrywać. Działanie w zgodzie ze sobą, w zgodzie ze swoją drogą, bo o tym mówi gwiazda, podążanie za swoją pasją. Fantastyczny miesiąc. Bardzo pozytywnie zaznaczone znaki trygonu ognia oraz ten wodnik. Trójka buław. Tutaj to jest taka brama, można powiedzieć. Brama, na, przez którą wjeżdżamy na lwie. Zatem znowu ten lew mocno może być zaznaczony, ale w trójce buław, moi drodzy, to jest karta bardzo przyszłościowa. To jest karta przyciągania do siebie najlepszych okazji zgodnie z tym, co chcemy robić. To są otwarte drzwi tak naprawdę do tego, żeby manifestować sobie coś tutaj. No i to jest wasza wartość wokół tego. Pieniądze, praca, nie wiem. Ale chodzi o to, że Królowa Denarów, Trójka Buław to jest realizacja planów, które przynosi pomyślność, pieniądze, warte inwestycji coś tutaj jest. Bardzo przyszłościowe spojrzenie. W ogóle od kwietnia zaczyna Wam się genialny czas już do końca roku. Do końca roku po prostu. To, co w kwietniu zapoczątkujecie, co z pasją będziecie tutaj robić, przynosi spełnienie na samym końcu roku, że sobie usiądziecie i powiecie, jestem osobą spełnioną. A zatem tutaj znowu znacie swoją wartość, nie wiem, czy inwestycje, nie wiem, o co chodzi, ale znowu w pozytywie. Praca, dom, rodzina, wy, wy jako jednostki znające swoją wartość, wy inwestujące, e, panienki drogie, w coś. No ale tutaj, no co mam powiedzieć, przychodzi do Was to, co najlepsze. Trygon y, ziemi bardzo dobrze zaznaczony. Kolejny miesiąc, znowu fantastyczny as denarów. Rozpoczynamy coś. Otwieramy firmę, kupujemy mieszkanie. To, co planowaliśmy, jest w stanie się tutaj realizować. Mamy drzwi otwarte. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Co stoi obok asa denarów? Dla każdego akurat as denarów będzie czymś innym. Mam tego świadomość, bo my inwestujemy w różne rzeczy swój czas. Szóstka denarów, znowu przychodzą propozycje z otoczenia do panny. I albo panna ma pomysł, żeby podzielić się tutaj z kimś swoimi osiągnięciami, bo one są niebywałe w tym roku. Albo panna przyjmuje propozycję z otoczenia i tutaj jest zawiązanie współpracy. Ktoś Wam może tę współpracę tutaj ofiarować. Tu jest bogactwo w ogóle. Tu jest bogactwo, tu przychodzi jakiś spadek, tu przychodzą pieniądze, no tu jest na bogato. Ale otoczenie ma duży wpływ na to. Kolejny miesiąc, yy, lipiec, as buław. Witalność, zdrowie, pasja, energia, rozpoczynanie czegoś, wrzawa po prostu. Wszystko z takim poczuciem spełnienia.
Rycerz kielichów. Tutaj mogą być propozycje relacji miłosnych, tu może być romans, tu może się dziać coś wokół trygonu wody, tutaj może być ktoś powracający po drugą szansę, ale tutaj jest, powiem tak, ostry romans w tym miesiącu. Powiedziałabym wakacyjny romans, bo to nie będzie chyba nic stałego. Tutaj znowu w zgodzie ze swoimi uczuciami, w zgodzie ze swoją pasją, realizujecie siebie, realizujecie swoją, nie wiem, co tam, no każdy robi coś, co chce w życiu, prawda? Tu nie będziemy wchodzić w szczegóły. No idziecie za głosem serca i po prostu woda z ogniem współgra w tym, że ta woda zaczyna się gotować. Um, ja mam wrażenie, że ta woda tutaj nie gasi tego ognia. Zaczyna się gotować, zaczyna być pasja. Tutaj pełnią życia żyjecie, o, powiem tak. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, głupiec, podróże, wyjazdy, ryzyko, wchodzenie w coś nowego. Piątka kielichów. Gdzieś może być jakieś rozczarowanko emocjonalne. Tutaj, prawda, tu może być jakiś romans. Zatem może pojawić się krótkotrwała tęsknota, ale wy się z tego wydostajecie. Wy tym bardziej idziecie realizować swoje pragnienia, swoje dwa kielichy, które tu pozostały, rozpoczynacie nową drogę, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ryzykujecie, wchodzicie w coś nowego. I już w październiku, nie, przepraszam, we wrześniu, szóstka buław, jesteście na świeczniku, jesteście podziwiani, macie pozycję uprzywilejowaną. E, czyli już jest częściowy sukces, dziewiątka kielichów, ogromne zadowolenie wokół panny. Panna jest tak zadowolona, tak szczęśliwa, pokazuje siebie taką, tu macie taką pozycję lwa, tacy gloryfikowani jesteście, tacy trochę na pokaz się tutaj dzieje, ale wy sobie, to jest wasza zasługa. Ja mam wrażenie, że panna coś w pierwszych trzech miesiącach może przekłamywać, może oszukiwać, nie mówić o wszystkim. W ogóle bym się nie zdziwiła, jakby panna w tym roku zupełnie zmieniła swoje życie, nie informując nikogo o tym. No i będziecie na świeczniku. Jest podziw ze strony otoczenia, jest poklask, wy rzeczywiście jesteście osobami tutaj docenionymi i, i zbieracie te swoje, no, zasługi we wrześniu. We wrześniu maksymalnie. No ale to jest też miesiąc urodzin waszych, zatem tutaj możecie być po prostu na świeczniku. Październik, paź kielichów. Szansa na nową miłość. Tutaj sprawy wokół dzieci mogą się zaznaczać. Już patrzymy o, o co chodzi. As kielichów, nowa miłość. Nie musi być nowa miłość, ale jest nowa inspiracja, nowa karta emocjonalna do zapisania. Panna zmienia stuprocentowo swoje życie. Robi to w ukryciu, ale efekt jest jakby widoczny dla wszystkich. I tu jest szansa na nową miłość, nową kartę do zapisania. Wy czujecie, że jesteście wolni od czegoś, zwyciężacie w tym roku. Dwójka denarów, listopad. Tutaj jest albo dużo rzeczy na głowie, robimy wiele rzeczy naraz, albo wstrzymujemy się z jakąś decyzją, albo próbujemy sobie e, jakąś taką równowagę zachować w tym wszystkim, nad czym działacie. E, kapłan, przepraszam, kapłan, gdzie kapłan? Diabeł. Koziorożec zodiakalny może się tutaj zaznaczyć, ale tu chodzi o finanse. Listopad jest o finansach, żeby utrzymać równowagę, żeby wydawać tyle, ile zarabiamy, żeby była równowaga. Rozumiecie, o co chodzi? Żeby nie wydawać więcej, niż zarabiamy. Diabeł może mówić o tym, że w listopadzie kierujecie się stricte i decyzje podejmujecie na podstawie tego, co dla Was materialną wartość ma.
Tutaj też uwaga, bo jeżeli się zaangażujecie w jakąś relację, to może być diabeł, czyli taka relacja trochę toksyczna, ale wy macie dystans, wy czekacie. No i w grudniu gwiazda, poczucie, zrealizowałem swoją ścieżkę. Ja mówiłam wszechświat, ja tu chyba powiedziałam wszechświat, może nie? Gwiazda tutaj jest, gwiazda jest i tutaj. Czyli co zacząłem tutaj czynnie w kwietniu realizować, tutaj przynosi spełnienie, wiem, że realizuję swoją drogę. Może być to też wodnik zodiakalny. Tutaj mogą przyjść jakieś informacje bardzo dobre. W grudniu możecie się dowiedzieć czegoś, coś się wyjaśnia, co jest na waszą korzyść. Wy czujecie, że to, co rozpoczęliście tutaj, jest spełnione, idzie w dobrą stronę i jesteście na swojej drodze. Panny drogie, przyznam szczerze, że to czytanie jest tak dobre. Nie wiem, nie pamiętam absolutnie, co wam tam powychodziło w ramach yy, tego czytania ogólnego. Ja wiem, że znaki ziemi nie miały łatwych energii, yy, natomiast yy, ktoś tam napisał, że, i to jest bardzo mądre, yy, dla koziorożca akurat, ale ja w ogóle mam wrażenie, że dla znaków ziemi im trudniej, tym lepiej, bo wy jakoś tak, wy jesteście po prostu niepokonani. Mam wrażenie, znaki ziemi są... Yy, to są znaki dla mnie, ja to mówię z pozycji osoby z trygonu ognia tak naprawdę, o które można się oprzeć. To są jedyne znaki według mnie, którym można zaufać i, i nie zawieść się. Przynajmniej ja mam takie uczucie, ale rozumiecie, o co chodzi. Nie mówię tylko o znakach słonecznych, to są mocne pozycje w horoskopie. I ja panny zawsze czułam, że na pannie zawsze można polegać. Ja też mam strasznie dużo ryb w horoskopie, więc może temu tak czuję. Panna zawsze była dla mnie oparciem. Na pannie nigdy zodiakalnej się nie zawiodłam. Nigdy. Ja mam wrażenie, że jednak przez trzy miesiące pierwsze wy tak kombinujecie, coś ukrywacie, coś nie wiem, o co chodzi, że niektórzy mogą poczuć jakiś zawód w związku z tym wokół was, bo coś o czymś nie mówicie, zostawiacie dla siebie, a później nagle jak nic zmieniacie zupełnie życie i, i jesteście na świeczniku, jesteście zwycięzcami w tym roku. No, czyli stawiacie na siebie. Dobra, wyciągnę Wam jeszcze kartę rady, tylko gdzie ja dałam tę talię? Tu dałam talię. Taką bardzo ogólną, dwójka mieczy chciała wypaść, bardzo ogólną kartę rady dla panny wokół tego roku. Król mieczy. Kieruj się rozsądkiem, kieruj się wiedzą. Staraj się jednak być sprawiedliwy, staraj się być rzeczowy. To jest karta wodnika. Tutaj tego wodnika macie mocno zaznaczone. Zaraz jeszcze powiem, jakie osoby się pojawiają w tym roku. O, i mak w tle. Kieruj się swoją mądrością, swoją wiedzą wewnętrzną, przemyśl wszystko, miej plan, opieraj się na wiedzy, staraj się załatwiać wszystko tak, żeby było, wiecie, na ostatni guzik dopięte. Bądź indywidualistą, bądź niezależny, niezależna. No, fantastyczny rok, co mam powiedzieć. Dobra, co my tu mamy? Jakie osoby? Byk, bliźnięta, wodnik, ee, trygon wody powiedziałabym najbardziej, rak, ryby, strzelec, lew, koziorożec, panna, No właściwie wszystkie osoby tu mamy. Głupiec trochę, baran nie musi być. Ryby, koziorożec, to już mówiłam. Takie osoby nam się pokazuje. Czyli jeszcze raz, byk ze znaków ziemi, koziorożec, no i wy. Ze znaków powietrza pokazuje mi się wodnik, bliźnięta w tym roku, ze znaków ognia strzelec, lew. Tak to widzę dla Was. Wodnik bardzo mocno zaznaczony. No, także ja też mam wrażenie, że Wy musicie stawiać na siebie w taki mądry sposób w tym roku, bo ja wiem, że Panna często służy pomocą innym i często rezygnujecie gdzieś tam ze swoich potrzeb na rzecz innych. Natomiast ewidentnie Wy macie być pierwszoplanową postacią swojego życia i macie prestiż, macie niezależność, macie sukces. Wszystkiego dobrego, udanego roku. Pozdrawiam.